Czy to jest, co zamierzasz możesz teraz robić, bo jest mi nigdy? Jeszcze nie mam pomysłu, a dlaczego tutaj przyszedłeś akurat ty, mega kaktus? No bo ja nie wiedziałem, Ja nie chcę O tutaj jesteś mega kaktus! Co ty tutaj robisz? wiedziałem, co ja, to, to Ja nie widzę gdzie cię ja nie widzę co robić. Ale mega kaktus, proszę cię, gadaj normalnie, ani jakiś nie wiedzieju. Eee, no dobra, niech ci będzie sada fronę. Płódeś na sada. Właśnie niepotrzebnie wyszedłem, co sada fronę. Dokładnie, niepotrzebnie wyszedłeś z domu. Wracajmy do domu. Ee, no i cały czas dosłownie zastanawiam się, co robić się może kolemo, co ty tutaj robisz w ogóle, bo e, ja dopiero przyszłam. A nie widać co ja robię, cały czas znaczy, cały czas zastanawiam się co robić, bo ogólnie się nudzę. Siema jest tutaj samorząd. a dobra nieważne nie, nie widzę, zawsze widzę się nie ma. Chodź zidzi, ty też nie wiesz co robić? No właśnie tak. Czy ty możesz ze mnie zejść? Jak ty nie przyjdzie samorząd, to inaczej nie zejdę z ciebie. Czy akurat ja muszę mieć takiego pecha? Czekaj, ktoś tu idzie. Chyba to samy sąd. Sam. Chwileczkę, czyli to oznacza, że w końcu nie będziesz na mnie stać? Tak to wygląda. A, A nie, nie, to, to, to tylko motel. To... O co wam chodzi? Dlaczego ty, ty chodzisz na malewicę? Bo ja nie wiem. No bo, e, jakby to wytłumaczysz, zaczę wytłumaczyć... E, w, wytłumaczyć e, ja sobie skoczyłem w osobne miejsce i ja akurat wpadłem na, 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 na malewicę. Więc no, nie czekaj się. Aha! To... Nie wiecie jak to wyglądało. Może jednak teraz chcę, żeby ten. Ta! Chciałaby jeszcze koło nitta, jakby to wyleć. Ja chcę, żeby ten... No, ta. Summersand przyszła. Okay, no to poczekajmy, aż Sumersand przyjdzie, zobaczymy! No ja nie mogę! Czemu ona nie przychodzi tutaj? Wygląda na to, że nikt ci nie chce pomóc, szczególnie Sumersand! Skoro nikt mi nie chce pomóc, to będę musiała sama sobie dać radę. He, he, he. I co? Myślał, że nie dam rady? Aaaaaa! Nie no, ja nie mogę, teraz jeszcze gorzej. A co robicie? To nie tak, tak jak myślisz, po prostu Ema mnie i takie bla, bla, bla. To to gdzieś i tak mam zdjęcie Nie no. Teraz już idę do Morten, ty naprawdę przesadził. Morten, teraz już naprawdę przesadziłeś. Nie wiem no co ty, że się nie stanęło takiego. A właśnie, że tak zjebię. No dobra, skoro tak chcesz, to teraz spróbuj mnie Szkoda, że ten Morten akurat ma tą umiejętność, co wszyscy, czyli umiejętność teleportowania. O, š... A co, nie widać? W jak ten, my chcieliśmy, żebyś przyszła, to nie przyszłaś, oczywiście, kurwa. Tylko musieliśmy zgadować, kiedy przyjdziesz, bo co? No i teraz nie musisz, nie musiałeś nawet przychodzić. Aha, tego nawet nie musiałam się wchodzić. Ej, Maryka, nie co? Wyspiewam ci słuchaj! Eee, chociaż nie chcę tego słuchać, to. No do, dobra, dawaj. <grym> Moja piosenka jest zjebana jak ty...